Dla wielu ludzi Jezus może być Zbawicielem, bo uwierzyli w swoim sercu w to, że na ziemię przyszedł Bóg w ciele jako Jezus, umarł za nich i poszedł do nieba i to jest ich Zbawiciel, ale na ziemi żyją dalej tak, jakby chodzili z diabłem za rękę. I nie chodzi teraz o ludzkie moralne grzechy, bo Bóg nie ma nic wspólnego z ludzką moralnością, ale powiedział ludziom wszystko wolno, nie wszystko pożyteczne, wszystko wam wolno, ale nie dajcie się niczym zniewolić i sądzić ma nas nasze sumienie, a nie inny człowiek. Więc nie chodzi o to, ale chodzi o to, czy ty bierzesz Boże prawdy, Boże zasady, stosujesz to na ziemi i wtedy masz jak w niebie, tak też na ziemi. I o to często się rozbijają ludzie. Przychodzą do mnie i mówią, że jest, są wierzącymi ludźmi. Możesz najpierw powiedzieć dla mnie.
Ja chcę coś powiedzieć e, dla...
Dla kolegów to musisz kupić mikrofon.
Ale mogę przy pani, bo kolega ma urodziny.
To niech kolega przyjdzie tutaj, ja mu, ja niego, położę na niego ręce, ogłoszę nad nim dobre rzeczy i będzie mu się dobrze w życiu żyło i powodziło. To będzie najlepszy prezent urodzinowy i ja to powiem lepiej.
Mogę koledze powiedzieć.
No i możesz.
No proszę.
Nie możesz.
No proszę.
Następny twardziel.
No jedno słowo.
Nie. Chłopaki, ten mikrofon nie służy do tego, żeby sobie robić żarty i zabawy, szczególnie jak patrzą koledzy, kiedyś w grupie się czujecie kozakami, ale wtedy, kiedy człowiek zostaje sam, wtedy, kiedy ciebie nikt nie widzi i wtedy, kiedy nie ma tej całej atmosfery, która się wytwarza przez tłum, wtedy tak naprawdę wychodzi prawda o człowieku. I wtedy, gdy człowiek jest sam, wie, czego się boi, wie, co go w życiu zatrzymuje albo co go w życiu popycha. I każdemu człowiekowi życzę, żeby spotkał realnie Jezusa.